Cześć, jak widzicie dzisiaj u nas jest zima w pełni, a więc jedziemy w teren. Napadało naprawdę solidnie śniegu. W końcu się robi zimowy klimat, bo już liczyłem na to od dawna. A się nie zapowiadało, no ale w końcu sypie. Tak już od dwóch dni sypie, już nasypało w górach, myślę, spokojnie z pół metra śniegu. Zobaczymy w ogóle, gdzie dzisiaj dojedziemy. Bo zwykle jest ciężko, jak spadnie dużo śniegu, ale liczę na to, że chociaż na kawę do Bikaja uda się dojechać. Hmm, może być tak, że nie.
Taki tam lekki śnieżek.
No i jest lód pod spodem i nigdzie nie wjedziemy, nie ma szans.
Nie?
Nie. Jest to samo co ostatnio, jak próbowaliśmy wjechać na Klimczok. No niestety, ja to mam zawsze pecha do warunków. Jest super, bo jest dużo świeżego śniegu, ale pod spodem jest lód. No i przez ten lód, przez to co teraz tam widać pod kołem, nie ma najmniejszych szans gdziekolwiek wjechać, bo nie ma podkładu ze śniegu. Wiecie, gdyby był taki zbity podkład ze śniegu pod spodem i na to nasypie świeży śnieg, to jest super. Auto się przebija przez ten świeży puch i ma trakcję na tym zbitym śniegu. Ale teraz auto się przebija przez ten świeży śnieg, przez ten puszek i się po prostu ślizga na lodzie. Tylko wiesz, to nie jest problem w tym, że tego śniegu jest dużo, bo on jest tak miękki, że auto przez niego bez problemu przejeżdża. Problem jest w tym, że pod tym miękkim, fajnym śniegiem jest po prostu lodowisko. To jest po prostu lód. No niestety, ale może chociaż fotki zrobimy. Chociaż już się robi powoli ciemno. Jesteś cała ze śniegu z tyłu.
No wiem, no bo o auto się otarłam, nie? A zrób pion. Mów mi, czy mam krzywo gębę, bo ja często robię tak.
Ja ci po prostu będę robił zdjęcia, to sobie rób miny różne. Wybierzesz sobie.
Zrezygnowaliśmy z opcji dojazdu dłuższą drogą, bo tam no nie ma szans na ten podjazd wjechać, mimo że nie był stromy. Po prostu przez lód pod, pod śniegiem się nie da. Chyba żebyśmy mieli łańcuchy, no to wtedy faktycznie teraz by się wszędzie dało jechać na łańcuchach. Ale spróbuję inną drogą, gdzie jest trochę bardziej płasko, są tylko dwa, nie, trzy podjazdy na całej trasie, takie stromsze. Może się udaje z rozpędu po prostu zrobić. Zobaczymy. Jak nie, to jeszcze mam jedną trasę, która jest jeszcze bardziej płaska, jeszcze wyżej się wjeżdża asfaltem i dopiero wjeżdża w teren. Ale to już opcja awaryjna. Może się teraz nam uda dojechać. Pokażę wam coś fajnego. Jesteśmy w Brennej na ulicy Pilarzy. Możecie sobie sprawdzić nawet na mapie. Jest taka ulica, Brenna ulica Pilarzy. Jest to w stu procentach legalna ulica i jest to dojazd do domów, które są powyżej. I patrzcie, jak wygląda ta ulica. Tak jak mówiłem, jest to dojazd do domów. Domy się powoli pojawiają, ale to jeszcze nie jest sama góra, sam szczyt ulicy. Pokażę wam, jak będziemy na samej górze. No ale naprawdę tutaj ludzie bez czteronapędowego samochodu nie mają szans dojechać do domu najmniejszych. No nie wiem, może jak jest odśnieżone, to jakąś tam ośką na łańcuchach dojadą, ale zakładajcie sobie łańcuchy przy każdej chęci pojechania do sklepu albo do pracy. No ciężko, trzeba mieć terenówkę po prostu, nie? Już kilku osobom pisałem w komentarzach, że planuję zrobić takie spotkanie dla naszych widzów i właśnie między innymi trasa przejazdu będzie tędy. Chcę zrobić tą trasę tak, żebyście nie musieli zjeżdżać w ogóle z takich dróg publicznych bądź prywatnych, którymi można normalnie jeździć, żeby wszystko było w stu procentach na legalu, żeby nie wjeżdżać do lasu państwowego. I naprawdę jest tutaj u nas dużo takich miejsc, którymi można legalnie fajnie sobie pojeździć, nawet w zimie, tak jak teraz. I przy okazji jest to szlak turystyczny i ludzie sobie tutaj chodzą z pieskami, z dziećmi, ale oczywiście jest to w stu procentach legalna droga. O, i nawet jedzie jakiś chyba Wrangler na łańcuchach. Ma łańcuchy trytytkowe.
Hani tam jechała.
No. A wyjedzie z tego rowu? Dobra, wyjechała. No naprawdę, powiem wam, że jakby tutaj dowaliło jeszcze trochę śniegu, to jest normalna ulica, a można sobie zrobić offroad.
W zimie to jest pięknie w ogóle w tej okolicy.
Bardzo fajnie tu jest.
Jeszcze możemy zrobić jedną opcję. Możecie nam dać znać w komentarzach, czy wolicie wersję spotkania z nami w zimie, czy na wiosnę. Jak w zimie?
Ale każdy bierze odpowiedzialność za swoje auto.
Tak, no w zimie jest szansa, że sobie popsujecie auta i to bardzo. Albo że gdzieś w ogóle zostaniecie na zawsze. Nie no, żartuję. Każdy każdego wyciągnie, nie? Nie ma takiej opcji. Ale w zimie, wiecie, no nie będzie takiego fajnego jakiegoś ogniska czy czegoś, a, a chciałbym coś takiego zrobić. Na wiosnę jest to na pewno dużo przyjemniejszy czas, ale mniej atrakcyjny, jeśli chodzi o samą jazdę w terenie. No.
Ale dajcie znać, bo może znajdą się osoby, które będą chciały zobaczyć Beskidy zimowe i się gdzieś tutaj przejechać.
No, ale to trzeba by robić na dniach, póki jest dużo śniegu.
No. No i co?
No i metr śniegu.
Tak to wygląda. Jimmy został spychaczem.
Jedyneczka. No jest naprawdę, no metr śniegu przed autem. Zobaczcie. Jak ruszysz, to jedź. Dobrze, że wczoraj sobie linę od wyciągarki przewinąłem na nowo. Co prawda to jeszcze nie jest ta lina zaimpregnowana na zimę, tylko inna, ale samo to, że ją rozwinąłem i nawinąłem drugi raz, coś tam pomogło.
Całą drogę się tak będziemy ciągnąć?
Nie, bo jak tutaj dojedziemy za drzewa, tam już nie ma takich zasp nawianych.
Dobra, wyjechaliśmy. To dalej wcale nie jest lepiej, ale spróbujemy. Na taką ilość śniegu jest tylko jedna metoda. No, tu jest spoko, bo jest mniej nawiane niż tam.
Mhm, pod górkę.
No, może być ciężko.
Żeby nam Bikeja nie zamknęli.
Może być ciężko. Najgorsze jest to, że nawet jeszcze nie dojechaliśmy do tego podjazdu, o którym myślę.
Takie to jest tempo.
Widać, że ktoś tu na kładzie jechał. Ale to musiało być kilka ładnych godzin temu. Jakby co, to ja mam dwa, a tu jest z górki i auto już traci moc. Co pomyślcie, jaki to jest opór. Eee, zostawić mnie na chwilę. Spadliśmy właśnie z drogi. I teraz wam pokażę, teraz mam kamerę w pionie w tym momencie, nie? W sensie w poziomie, tak jest poziom.
E, tak, Antek stwierdził, że hmm, trochę zjechaliśmy, to on jeszcze cofnie. Po czym prawe przednie koło się nam podniosło. Był taki rów.
Dobra, trzeba to ogarnąć.
No. E, ja jestem tylko ciekawa, jak ja wyjdę. Bo przecież drzwi nie podniosę. Kurwa.
Nogą.
Daj to.
Trzymaj.
Tak mniej więcej stoi samochód do drzew.
No, to sytuację mamy następującą. Wiecie, to na pewno na kamerze nie wygląda tak źle. O, to koło na przykład jest w powietrzu, nie? <clears throat> Tu mieliśmy taką fajną drogę i tu się zaczęła robić wąska. No i lekko mi lewa strona zjechała. No i leżymy. Dobra, biorę wyciągarkę i lecimy z tematem. Będziesz nagrywać?
Tak.
To masz. A masz pilota od wyciągarki?
Mam.
Albo dobra, możesz go używać.
Tylko muszę wejść na dach i jak będę wciągał, to wiesz, to drzewo odganiać, żeby auta nie poniszczyło.
Ja nawet kurtki nie byłam w stanie sobie na tym przechyle wyciągnąć. Zamarznę tu.
Daj tam na aut. To bardzo ważne. Dobra, out. Rozwijaj.
Chcesz pilota?
Nie, na razie nie.
Żebyś nie spadł.
Dobra, zwijaj. Dobra, czekaj, bo mi kierownica zaczęła skręcać.
Mam iść do środka do auta?
Nie, nie musisz. Możesz nagrywać z zewnątrz. Nasi widzowie będą szczęśliwi. Najważniejsze w tej akcji, żeby tym drzewem nie poniszczyć Jima. Dlatego muszę go odpychać od dachu.
To jest dobry moment na reklamę bagażnika. <laughs>
Tak. Dobra, zwijaj. Dobra, Jim uratowany. Ja teraz wsiądę do środka. Daj mi już pilota. Już mu trochę pomogę.
Ups.
Idę na chwilę do środka, bo zamarzam.
Dobrze, okej.
O Jezu. O. Zobaczymy, co postanowi Antek. W mojej opinii powinniśmy się tutaj w tym momencie nawinąć, stojąc i tak całą dupą już w rowie i stąd uciekać.
Udało się mi wyjechać z tego, ale dalej jesteśmy w kiepskiej sytuacji, bo ta droga jest strasznie wąska. No i spróbuję. Jak auto będzie jechać przy prawej stronie i się nie będzie zsuwać, no to damy radę. A jak nie, no to będziemy się nawijać gdzieś w krzakach. Na razie to nawet nie idzie ruszyć. Dobra, próbujemy. <clears throat> Dobra, jednak się nie udało jechać do przodu. Spadliśmy znowu dupą do rowu. Eee, muszę się nawinąć na wyciągarce. Przodem w tamtą stronę, z której przyjechaliśmy. No i próbować jakoś tam powolutku się przeciskać. No, ale jest ciężko.
Dobra, jednak pan Antoni stwierdził, że trzeba się nawinąć. Niestety po tym, jak już się wyciągnęliśmy, to wpadliśmy znowu. I nawijamy się na wyciągarce.
A więc tak, auto teraz stoi prawie w poprzek. Ja sobie go tutaj wyciągarką obracam. No jak go obrócę, no to będę próbował tam dalej z powrotem wracać. Muszę się zmieścić między tymi drzewami, żeby go nie porozwalać. Słaba wyciągarka, bo liny mało rozwinięte. No ale jakoś to będzie. Ta lina zresztą się zaraz chyba urwie. To jest moja stara lina, ona ma już chyba z dziesięć lat. Spróbuję ją przewinąć i e, żeby bardziej nawijała na tą stronę.
Zdarza się, że pytacie, czemu wszyscy jeździmy Suzukami? Czemu wszyscy jeżdżą małymi samochodami? Dlaczego skoro y, uprawiamy turystykę offroadową i wyjeżdżamy gdzieś tam na dłuższe wyjazdy, to nie kupimy sobie dużego auta? Dlatego, że na co dzień jeździmy w takim terenie. Takim. Jest ciasno, jest mało miejsca. No nie wyobrażam sobie tutaj patrolem w longu ani jechać, ani się nawijać.
Nawet to działa, już Jimny prawie obrócony. Wolę na wyciągarce go ciągnąć niż na kołach, bo on na kołach od razu traci trakcję totalnie i się stacza z powrotem do dziury, nie? A na wyciągarce jednak mniej więcej idzie tak jak chciałem. Musimy koło tego drzewa się minąć, co na początku z nim walczyłem. No i jakoś to będzie. Tu jest najgorszy moment. Czekaj, przejdę sobie przed auto. No o to drzewo mi chodzi, nie? Ono jest tutaj najgorsze. Dobra, koła lekko w prawo. Dobra, tyle. Ale widzę, że się chyba udało. Jak dupa przejdzie za drzewo, to już jesteśmy wygrani. Koła w prawo! Pewnie się zastanawiacie, czemu robię to wszystko na wyciągarce, nie pomagam kołami. Że ona zaraz umrze, ale spokojnie, ona jest dosyć mocna, ma dużo prądu. Nie grzeje się, jest wszystko ok. A dzięki temu właśnie, że robię na wyciągarce, to nie zsuwam jej do rowu. Nie pierwszy raz to robię. Mam nadzieję, że to było właśnie ostatnie przepięcie liny. Jest tam zapięta do takiego grubego drzewa. Tutaj jest to miejsce, gdzie spadliśmy, a więc jego chcę jeszcze przejechać na wyciągarce, a tam już spróbuję ruszyć. No, myślę, że najgorsze za nami, chociaż różnie to bywa. Dobra, lecimy. Ania tutaj e, steruje kołami. Ile mamy prądu? dziesięć voltów. No nie ma tragedii, ale mało. Byleby nie spadło poniżej dziesięciu.
Było już dziewięć i pół.
I wiecie o co chodzi? Teraz ta dupa się tutaj trzyma na tej drodze i się nie bardzo zsuwa, nie? Jakbym odrobinę dodał gazu, ona by od razu tutaj zjechała. Dobra, na razie jest ok. Na razie jest ok. No, tu się już robi szerzej. Myślę, że damy radę. Koła w prawo. Dobra, prostuj. Dobra, odpinam i próbuję.
A ja tylko chciałam na zdjęcia pojechać i na kawkę.
Udało się. A jedziemy jeszcze próbować tu tą dru- drugą drogą, czy lepiej nie?
Myślę, że nie, tym bardziej, że jest dwadzieścia po piątej.
Dobra, no to wracamy.
Już późno.
To wracamy, a kawę sobie wypijemy w biurze.
No. A ty jesteś calutki mokry.
No, nie wiem czy to...
Calutki.
No, zobacz, tu jest wszystko woda, nie? Jestem cały po prostu mokry, nawet mam w gaciach po prostu w środku wszystko mokre.
Oczywiście był taki moment, który się nie nagrał, ale wyobraźcie sobie, jak szczelił, wiecie, od wyciągarki lina w pewnej chwili i jakimś drzewem <laughs> poruszyła i centralnie taka kopa śniegu spadła Antkowi na głowę, no nie?
No nie było to miłe i miałem taką sytuację chyba z trzy razy.
No, masakra dzisiaj była.
A wiesz, że musimy teraz iść na pełnym bucie, żeby przejść przez te zaspy? To masz, będziesz nagrywać.
To dawaj. Które drzwi są otwarte?
Nie wiem. Moje były. Tu jest ta łąka, tak? No, tutaj.
Nie, jeszcze chyba kawałek dalej.
Tu, za tymi choinkami.
No, tak, tak, bo to przy tym domu było.
Jedynka. siedem tysięcy obrotów odcinka.
Nie, Jimuś, nie rób nam tego.
I...
<laughs>
A tu nie ma się do czego zapiąć.
Aha.
No, powodzenia. No dobra, muszę się ubrać jeszcze raz.
Może sobie ubierz kurtkę, co?
Chyba... Nie, bo w kurtce jest mi niewygodnie. Ale ja tu mam taką kurtkę, taką wiesz, szmatław, takiego szmatławca, o.
Trochę kiepska sytuacja, bo nie bardzo jest się do czego zapiąć tutaj. Najbliższe jest to drzewo za Antkiem, które widać, a ono jest bardzo daleko. Ciekawa jestem, co on wymyśli. No i co?
Liny brakło, ale mam jeszcze pas kinetyczny.
A masz jeszcze jakiś pas?
E, miękką szeklę ci tu gdzieś rzuciłem.
Mhm. Tą? Nie, to miękką.
Nie, miękką. Ta jest mało miękka.
Ta jest mało miękka, no.
A dobra, tu mam jeszcze jedno.
No to co mnie kłamiesz?
Tam też jest.
Na pewno nie.
Zobacz co na ziemi czerwona szekla.
Update. Chyba się udało o coś zapiąć. O co ci się udało zapiąć?
Widzisz tą drugą choinkę?
Tą drugą.
No, bo pierwsza miała tak dużo gałęzi na dole, że stwierdziłem, że nie będę się przekopywał przez to, a do drugiej starczyło. Tam jest normalnie ponad metr śniegu nawianego. Mamy zapiętą linę od wyciągarki o pas kinetyczny. Jeszcze tak będzie naciągał i puszczał, naciągał i puszczał, nie jak guma. Właśnie się zjarał bezpiecznik od wyciągarki.
Dobrze, że jesteśmy już na takiej końcówce, tam dalej jest troszeczkę mniej śniegu. Albo nie idzie. Dobra, update, to niebezpiecznik.
E, zdalne sterowanie padło, nie wiem, może się kabel któryś od tej puszeczki małej przetopił, nie mam pojęcia teraz. Ale na kablu działa. A, o i chyba właśnie wyjechaliśmy z tego najgorszego.
No, ale i tak nie ma aż takiej tragedii, bo tu już jest cywilizacja, więc moglibyśmy na przykład pójść z buta po pomoc. Tutaj każdy ma terenówkę.
Dobra, to już ruszymy. Idę to odpinać.
Mamy sukces. Wyjechaliśmy z domu przed trzecią. Jest siedemnasta czterdzieści. Nie dojechaliśmy nigdzie. Po prostu cały ten czas się kopaliśmy. Dobra. Jesteśmy uratowani.
Jesteśmy na odśnieżonej drodze. Jak miło wbić czwarty bieg. O, a co to? Jakiś mini krosik.
Drzwi chyba masz otwarte.
To możliwe. Jedziemy sobie już spokojnie z powrotem ulicą Pilarzy. Co ciekawe, zobaczcie, ulica Pilarzy to przy okazji jest szlak turystyczny. Tutaj macie oznaczenie dwóch szlaków, zielony i niebieski. Także takie sytuacje u nas są dosyć popularne. Niektórzy o tym nie wiedzą. E, a w sumie możesz mi zapalić, bo chcę nas ponagrywać. Słuchajcie, gadaliśmy o tym, żeby zrobić spotkanie z wami w zimie, ale po tym, co przed chwilą przeżyliśmy, to stwierdzam, że to jest kiepski pomysł, bo i tak do tych najfajniejszych miejsc już nie dojedziemy. Eee, wiecie, są też takie drogi, że one prowadzą do domów gdzieś właśnie wysoko w górach, ale nie będzie możliwości z tych dróg jakby przebić się w inne miejsca, nie? A często jest tak, że jest droga taka dojazdowa do domu, sto metrów lasu i znowu kolejna droga, no nie? No ale w tym przypadku nie będzie takiej opcji, a więc chyba musimy to przełożyć na wiosnę.
Nie, lepiej na wiosnę. Tym bardziej, że no Ciężko coś organizować, nie, ma, nie mogąc przewidzieć w ogóle, jak to będzie wyglądało i zrobić jakikolwiek plan.
Jeszcze jest tak, o ile dzisiaj, jak jest płasko, to da się przez ten śnieg przebijać. On jest miękki, puszysty, nie? Ale może być tak, że za dwa dni przyjdzie odwilż, cały ten śnieg się zmniejszy objętościowo o połowę i zamarznie. No i wtedy już jest lipa, nie? Nie przejedzie się. A więc no, coś za coś. U nas nigdy nie wiadomo. Myślę, że musimy faktycznie zostawić to do wiosny. A tymczasem my wracamy do domu. Jestem cały mokry, muszę się przebrać.